Dawid i Goliat. Saul oraz armia izraelska przygotowywali się do kolejnej rozprawy z Filistyńczykami. Tym razem było im szczególnie ciężko, ponieważ w armii wroga pojawił się niezwykle wysoki, silny wojownik o imieniu Goliat. W porównaniu z nim ludzie wydawali się bardzo mali. Goliat był ubrany w ciężki miedziany hełm, miedziany pancerz, nakolanniki, a na ramieniu miał miedzianą tarczę. Starsi synowie Jessego udali się, by walczyć w oddziale Saula, a najmłodszy pomagał ojcu w domu przy owcach. Ojciec niepokoił się o swoich synów i pewnego dnia przygotował żywność. Zawołał Dawida i powiedział: weź to i zanieś szybko swoim braciom, dowiedz się o ich zdrowie i zapytaj, czy czegoś nie potrzebują. Kiedy Dawid przyszedł na pole walki, zobaczył, że żołnierze są przerażeni i nikt nie decyduje się wystąpić przeciwko olbrzymowi. Wtedy chłopiec przypomniał sobie, jak Pan pomagał mu bronić owiec. Pokonał w ten sposób lwa i niedźwiedzia, którzy podkradali się do stada. Teraz Dawid bez wahania powiedział, że jest gotowy walczyć z tym, kto znieważa żywego Boga. Bracia zaczęli się śmiać z Dawida, nazywając go lekkomyślnym i naiwnym. Jednak Dawid obstawał przy swoim. Król Saul wezwał go do siebie i przekonywał, że jest jeszcze chłopcem i nie da rady walczyć z Goliatem. Dawid odpowiedział królowi: Pan, który ratował mnie od lwa i niedźwiedzia, uratuje mnie także od tego Filistyńczyka. Saul uwierzył mu i zaoferował swoją zbroję, ale Dawid poszedł w zwykłym ubraniu.
Wziął swoją pasterską torbę i procę. W torbie miał 5 gładkich kamieni. Kiedy Goliat zobaczył przed sobą pasterza, roześmiał się głośno i zawołał: Czy jestem psem, że idziesz na mnie z kijem? Potem przeklinał Dawida w imieniu wszystkich swoich bogów. Jednak Dawid spokojnie odpowiedział: Ty idziesz przeciwko mnie z mieczem, tarczą i włócznią, a ja wychodzę do ciebie w imieniu Pana zastępów. Dziś wyda cię Pan w moje ręce. Kiedy Goliat podchodził coraz bliżej, chłopak wydobył z torby kamień i wypuścił go z procy prosto w czoło Goliata. Kamień wbił się w czoło olbrzyma tak, że ten umarł. Potem Dawid wziął jego miecz i odciął mu głowę. Izraelici zaś rzucili się w pogoń za uciekającymi, przerażonymi wrogami. Izrael wracał zwycięsko z bitwy, a kobiety śpiewały im pieśń. Saul pokonał swój 1000, a Dawid 10 000. Na podstawie pierwszej księgi Samuela, rozdział 17 oraz Psalm 64. Drogi słuchaczu, dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas przy słuchaniu tej historii biblijnej ze Słowa Bożego. Jeśli chciałbyś, chciałabyś wzrastać w wierze i poznawać Pana Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela, proszę subskrybuj mój kanał, aby na bieżąco śledzić zamieszczane na nim treści. Drogi bracie i droga siostro, życzę Wam, abyście mogli wzrastać w wierze i błogosławię w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen.